To jest test, halo, halo ludzie.
I pokazać wam, jak spuścić.
uwaga, 3, 4.
Dobra, to dawaj. Uuu, gram! Ku dobrej opiece! Tak, to farmer, farmer, piosenka.
O nie, nagrywam siebie.
Farmera, czeka, farmera, farmera, czeka.
Chcę się uwolnić.
Tak. A. Czeka.
Tu mikrofon.
Rozkręćmy to.
Ej, ciekawe, czy fani nas łapią na rękach.
Co wychodzicie ze sceny?
No bo patrz, my robimy, że my jak prawdziwi tacy super ludzie zbiegamy na ręce fanów i oni nas noszą.
Dobra.
I patrzcie, nagle to.
Jeszcze raz to trzeba nagrać przez was.
No to trzeba tak, no. Idealnie wycelować.
Czaję, czaję, czaję. Już wiem, o co chodzi.
Najlepiej by było, jakby to była jakaś niewidzialna woda, to
Dobra ludzie, nagrywamy jeszcze raz, bo wy...
za bębny.
No bo patyka potrzebuję, żeby walić.
No to weź
A, no to weź.
Ale weźcie, że wchodzicie do sceny, na scenę.
Dobra.
Dobra, dobra.
Weź tam dodaj Marsu jeszcze, no i teraz zdrowe ząbki.
No to tu jeszcze musi być scena.
Dodam, dodam.
Dobra, no.
Zdrowe ząbki, takie uniwersum. Witam, witam tutaj. Nazywam się Michał Zebrowski, ja tu mój zespół Zdrowe Ząbki, lecimy.
Ja jestem Bartek Maj.
Tak, a to jest ten, Rogeria. Rogerina.
To jest Gregor.
Zespół I want to break free.
Grzegorz.
Dobra, lecimy. Grzegorz Rogerina, zapraszam.
Tak.
3, 2 i 3, 2, 1. Leci Stone Cold Crazy. Du, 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 du. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam zwariował. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, farmer, ej. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, farmer, ej. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, farmer, ej, ej. Farmer. Farmer z ej. Du, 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 du.
Tu, tu, tu,
Du, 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 du. Farmer sobie świruje i musę. E, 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 kup se klej, e, e, farmer, ej, ej. Farmer świruje, ej, to, men. Tak, dobra, dawaj solówka na gitarze.
Tu, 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 mama. Tu, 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 tu. A na końcu, nie patrz, jak będziemy skakać, to będzie cięcie.
No.
Będzie cięcie i patrz. <laughs> I patrz, będzie cięcie, a po cięciu będzie taka scena.
<laughs> Ej, dobra, dawaj, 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 rob. Dobra, no, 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 teraz, teraz, no.
No.
Dobra, dobra, zagraliśmy, skoczymy.
Dobra.
I teraz... <laughs> Latam.
Tutaj, przed kamerą, przed kamerą.
Teraz to ujęcie. Patrz, teraz będzie patrz.
O, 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 dobra, dobra, no.
Taki, o, na stolik, tam rozmawiają panowie o tym, co...
Dobra, już weźcie idźcie z kadru na chwilę.
Dobra.
Dobra, niech tak będzie i...
Dobra, i teraz... Dobrze, panowie. To nastąpiła sytuacja w starych blokach ogólnie. Wójt zświrował.
Wójt to śmieć jakiś, ja nie wiem.
No, słyszeliście dokładnie?
W Boga nie wierzyć.
Słyszeliście o tej sytuacji w kościele? Pewnie ta.
Tak, słyszałem, teraz się gdzieś...
Tak.
Nie ma go, nie pokazuje się, wstyd mu.
Zabić.
Dziwny. Nie dać za jakiś pierdnięty kolo.
Dziwny głupek. Właśnie, no.
Słuchajcie, musimy coś wymyśleć. Słyszeliście o tej Jadzi, co ten sklep Zielonka zrobiła i billboard na cmentarzu?
Ty pomyliłeś, śmieciu, to była Krystyna.
Krystyna
To jest tak, pani Krystyna Jadzia to tam w fabryce robi.
w fabryce robi.
Nie. No.
Kurde.
Bawełnę.
No bo mi się mylą, bo to siostry były.
No były.
Idź pan z tą kamerą.
Były. Bo teraz te siostry to nie są już siostrami.
Ale nie tak blisko, ty musisz jakieś ujęcia robić tak z boku na Optifine.
<laughs> No robię, robię, no robię, no.
Dobra, jest teraz, jest teraz. To robimy teraz tak, że my o tym rozmawiamy i wybieramy, czy wybrać Krystynę, czy Jadzie.
No jeju, no.
Tak. Krystynę.
No, ja Krystynę.
No dobra, to Krystynę. Jadzia się wkurzy i będzie wojna. I będzie jeszcze pod koniec odcinka scena, jak
Jadzia ładniej wygląda.
Nie, że Jadzia będzie pomagać na początku Krystynie, ale później ona będzie chciała trochę lepiej, a Krystyna będzie chciała coraz większy reżim.
zabijamy wójta. Mówisz. No Krystyna będzie chciała reżim i ten. Jadzia.
A Jadzia będzie chciała trochę lepiej.
Słuchajcie, to będzie komunizm i ten faszyzm.
To będzie po prostu rewolucja październikowa.
Dobra, może być.
<laughs> Ej, to...
Dobra, to czekajcie.
Styczniowa niech będzie.
Dobra, to zaczynaj nagrywać.
No, już jest. Znaczy, bo to jest to samo nagranie, to poczekaj chwilę, czekaj.
No nie może tak być.
Ale co będzie?
No bo to nie będzie miało sensu, a tak to wiesz.
Ale nie, chodzi mi o to, żeby zrobić od nowa ujęcie na te główki i od nowa są konwersacje.
No dobra, no.
No, potem.
Ja bym zrobił tak, że... Albo dobra, nie będę już nic...
No, nic nie mów lepiej.
<laughs> Dobra. No, no.
No dobra, rób.
<clears throat> Słyszeliście to, co się stało akurat w starych blokach?
No.
No, ogólnie wójt zwariował.
No wójt mi klucze zabrał, poszedł.
Wójt zwariował, bo tak jak się żyje bez Boga, to tak jest.
No. Ta, sam do kościoła nie chodzisz.
Ja mówię.
A nowy wybudowali, bardzo ładny.
A widziałem, byłem.
Też byłem.
Ta, byłeś.
No, ładnie tam. Tyle, że jeszcze nie doczyścili trochę.
No ja jestem...
No trochę, panie. Słuchaj, wójt już nie jest wójtem. Od teraz ja to tak ogłaszam.
Złapali go. Złapali go jednak.
No.
No, no.
Słuchaj.
To od kogo ja wezmę klucz do kamina?
Trzeba go zabić, bo to no, jeszcze nam zniszczy szare bloki i nie będziemy mieć wpływów. Panie.
Ale panie, ciszej.
Jak to?
Panie, tu obok, patrz, za oknem komisariat jest.
Dokładnie. Kurde. Dobra, ta nazwa pod psiarnią w sumie.
Jeszcze dziury. Właśnie, no.
Dobra.
No właśnie, to panie, słuchaj.
Aż mnie wierci.
Ostatnio słyszałem, że pani Krysia ta z Zielonki się też prawem zajmuje.
No. Tak?
Jadzia też. Jadzia ta od reaktora.
Fuck, man. To co my teraz?
No, takie dobre kobiety są. No, po zniżce sprzedają mi czasami browarka tam sobie.
Dobra, ale no nie może być. <laughs> Stół się rozwalił, ja to naprawię.
Dobra, dobra, spróchniały był.
No, dokładnie.
Zaraz zrobię.
Dokładnie, dobra. To słuchajcie. To Jadzia.
Dobra.
Jadzia to jest stabilna kobieta, ale Krystyna to z tym reaktorem to przesadziła.
Ale nie wiem, się ujęcia nie.
No.
Rozumiesz, o co chodzi?
No Jadzia przesadziła niby.
No przesadziła, no.
Ale upice, jak ty chodzisz?
No tak, tak można. Ty nie wiesz, jak.
Dobra.
Dobra, ja tu wytnę. Dobra.
Weź wstawcie ten stół chociaż.
Dobra. Ranco
No
Tu nagle jest.
wpadki całe odcinki.
wstań! Idź sobie.
Ej, ranco wpadki całe odcinki dajemy.
No idź! Idź!
<laughs>
No dobra, no kontynuacja.
Ranco wpadki robię.
Dawajcie robimy złoto.
No.
Dobra, no to jedziemy. To słuchaj, ale no... Krysia to stabilna kobieta ogólnie, ale ta Jadzia z tym reaktorem to przesadziła. No wiesz co? Ona paliła normalnie plastik.
No, niby przesadziła, słuchaj. Ale ona, to słyszałem, że bardziej obeznana jest, szkołę skończyła, a Krystyna, to słuchaj, ona zawodówkę budowlaną skończyła, rozumiesz?
O, panie. No tak samo, no.
Nie, no, ale słuchaj.
Ja to nic nie skończyłem.
Dobra, dobra, słuchajcie, zrobimy wybory. Ale wiecie co? Pora na zabicie wójta. Dobra, to rachunku nie trzeba. Tak nie mam pieniędzy.
O, do widzenia.
Dobra, i teraz ten, teraz.
Dobra.
Uaa. Muszę iść do lekarza z tym ziewaniem. Idę do kiosku.
I teraz scena, jak oni tutaj skrzak jest.
Dobra, no.
No, dobra, no.
Dobra, dzisiaj...
Panie, ja taki widziałem za pół ceny na Allegro.
Masz? Trudno, panie, masz tutaj tak i nie narzekaj. W naszym mieście to jest najlepsza cena.
No ale to za drogo.
A teraz spadaj, nie znamy się, ja mam sprawę.
Tak. Dobra, siema.
Już!
Uaa.
Teraz będzie <laughs> ujęcie, jak strzelam.
Dobra. <laughs> Dobra. Nie, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale to musisz zrobić między tym cięcia.
Raz.
Nie, teraz będzie... Nie, chodź ustań tu, ustań przed drzwiami i pokaż, jak on wychodzi. Na Optifine.
No dokładnie, dokładnie.
No.
I to będzie sklejone wszystko. Ale dalej, dalej musisz ustać.
Dobra.
Patrz, ustań tak, takie ujęcie Kubricka, tak symetrycznie zrób.
No dalej, dalej. Ach.
<laughs> To było słabe.
Dobra, strzelaj.
I to przytnij. Nie, patrz, że wychodzisz, kamera stoi i po prostu wychodzi z kadru.
A to jeszcze raz musisz, bo ja obróciłem kamerę, jeszcze raz.
No patrz, nie, że on wychodzi z kadru i nagle jest cięcie na to, jak on strzela.
Ale to jeszcze raz trzeba, bo ja ten, jeszcze kamerę jak on...
No i on wychodzi z kadru i teraz będzie ujęcie na to, jak strzelam tam.
Dobra, no. No.
No, ja tu stoję i... O, oj.
Dobra.
Ale weź może, że niby trafiasz, proszę cię.
No ale nie, bo to będzie i tak ucięte i teraz będzie takie intro.
Dobra, dobra, koniec, koniec. Dobrze. Znasz lore, co się stało w kościele?
Nie wiem, coś tam w zasadnicy zabili. Zostali.
No, wójt się zwariował.
No.
I jest Jadzia. Jadzia ta prowadzi sklepik Zielonka i była w kościele.
Nie, to Krystyna prowadzi zielonkę.
Krystyna, przepraszam, Krystyna prowadzi fabrykę glutek. Nie, chyba, nie, Krystyna to, nie, czekaj, Krystyna prowadzi ten, reaktor jądrowy mały.
Nie, to Jadzia prowadzi glutek. Nie, Krystyna prowadzi zielonkę.
Jak to, a no tak, Jadzia, nie, Jadzia prowadzi ten reaktor jądrowy.
No.
No.